Kryształ górski. Kamień mocy, król wśród kryształów. Kryształ górski to bezbarwna, przezroczysta odmiana kwarcu. Znane są kryształy górskie o masie wielu ton, lecz kamienie warte oszlifowania zdarzają się dość rzadko. Nieskazitelna czystość i silny połysk sprawiły, że był on często utożsamiany z diamentem. Kryształ górski jest kamieniem szlachetnym. W naturze przyjmuje kształt sześciobocznego słupka. Występuje w Indiach, Sri Lance, Kenii, Madagaskarze, Brazylii, Gujanie Francuskiej, Stanach Zjednoczonych, Rosji, Ukrainie, Francji, a także w Polsce. Nazwa pochodzi od greckiego słowa krystalos i oznacza lód. Grecy uważali, że jest kryształem lodu nadnaturalnie zamrożonym i zesłanym przez bogów na ziemię. Kryształ górski zwany jest także kamieniem mocy o najsilniejszym działaniu oczyszczającym. Oczyszcza nasze ciało, umysł, ducha, nasze myśli oraz przestrzeń. Stosowany jest także do oczyszczania innych kamieni szlachetnych. Kryształ górski związany jest głównie z siódmą czakrą, czyli tak zwaną czakrą korony. Ma jednak zbawienny wpływ na wszystkie czakry. Wprowadza harmonię i ułatwia przepływ energii, aby pomóc w relaksacji. Usuwa blokady. Przynosi jasność umysłu, wzmacnia energię i aurę. Otwiera nasze centra energetyczne na przepływ uzdrawiającego światła. Jest silnym źródłem energii i należy postępować z nim ostrożnie. Wzmacnia działanie wszystkich innych kamieni, które znajdą się w jego pobliżu lub są razem z nim stosowane. Przezroczystość i jasność kryształu od wieków utożsamiana była z czystością. Wystarczy, że nosimy ten kamień na ciele w postaci wisiorka albo trzymamy w kieszeni i często dotykamy. Kryształ górski ma doskonałe właściwości ochronne przed promieniowaniem z telewizora, komputera i cieków wodnych. Ma tak zwaną szczotkę kryształową, którą należy ustawić blisko tych urządzeń. Woda kryształowa wzmacnia pamięć, nadaje jasność myślom, podnosi nastrój, ułatwia koncentrację, pomaga w pracy nad sobą, wzmacnia zdolności parapsychologiczne. Jak przygotować wodę kryształową? Wystarczy zagotować jeden litr wody i ostudzić, a kamień kryształu wyparzyć. Do litrowego słoja wlać chłodną przygotowaną wodę i wrzucić kamień na dwadzieścia cztery godziny. Postawić na parapecie okiennym. Kryształ można wyjąć lub zostawić. Taką wodę można używać bez ograniczeń, a ubytki uzupełniać przygotowaną wodą. Wodę kryształową można używać cały rok, podobnie jak każdą inną wykonaną w podobny sposób. Słoik z wodą ma być zamknięty lub przykryty szklanym spodeczkiem.
Wyczyszczony kryształ dobrze jest trzymać na słońcu i w razie potrzeby, takich jak początek niedyspozycji, pogorszenia nastroju, stres, zbyt niskie lub wysokie ciśnienie, włożyć kamyk do ust i trzymać od dziesięciu do piętnastu minut. Kryształ górski ma właściwości ochronne. Stanowi tarczę odbijającą negatywne czy niskie wibracje zawiści, złości i złorzeczeń. Wzmacnia siłę myśli i intencji, zwłaszcza podczas medytacji i modlitwy. Choć wyglądem przypomina lód, w dotyku oraz w działaniu jest ciepły i przyjemny. Właściwości lecznicze kryształu górskiego. Kryształ górski ma zbawienny wpływ na całe nasze ciało, psychikę i ducha. Wspomaga nasz układ nerwowy i łagodzi napięcia. Reguluje pracę serca i wzmacnia naczynia krwionośne. Przynosi ulgę przy dotkliwych, bolesnych miesiączkach. Łagodzi bóle głowy i kręgosłupa. Stymuluje pracę mózgu i wzmacnia koncentrację. Pomaga przywrócić ciału wewnętrzną równowagę i prawdziwy przepływ energii. Wpływa na zwiększenie płodności u kobiet i mężczyzn. Niweluje stany zapalne w ciele. Pomaga w tamowaniu krwawienia. Oczyszcza z toksyn, efektem czego jest lepszy stan naszej skóry. Bardzo silnie wspomaga pracę nerek, nadnerczy i organów płciowych. Wpływa bardzo korzystnie na nasz wzrok. Oczyszcza naszą wątrobę i krew. Jak korzystać z kryształu górskiego? Zawsze róbmy to świadomie i z intencją. Dbajmy o nasz kryształ górski, zaprzyjaźnijmy się z nim, zaprośmy do naszego codziennego życia. Nośmy go w kieszeni, na szyi jako wisiorek, czy na dłoni jako bransoletkę. Będzie naszą ochroną i wsparciem. Śpijmy z kryształem górskim położonym blisko nas, a nasze ciało lepiej się zregeneruje. Ponadto możemy doświadczyć ciekawego, często proroczego śnienia. Zaenergetyzujmy nasz kryształ górski poprzez swoje dłonie lub światłem słonecznym i przykładajmy go do miejsc, które nas bolą, są osłabione czy nie funkcjonują prawidłowo. Udając się na relaks bądź medytację, zabierajmy go ze sobą. Dzięki niemu pogłębimy nasze stany i doznania. Gdy mierzymy się z trudną sytuacją, spotkaniem czy innym wyzwaniem, pozwólmy, by nam w tym towarzyszył i wspierał nas. Dzięki niemu nasze myśli i wypowiadane słowa będą bardziej przejrzyste i precyzyjne. Pijmy wodę kryształową, co doda nam siły, odżywi i oczyści organizm, rozjaśni myśli i wzmocni naszą koncentrację, poprawi nastrój i przyniesie spokój ducha. Płaski pasek kryształu górskiego możemy umieścić pod etui naszego telefonu komórkowego. Kryształ zniweluje nam wówczas szkodliwe dla nas promieniowanie energetyczne. W ciekawy sposób z kryształu górskiego korzystała święta Hildegarda z Bingen przy leczeniu tarczycy i oczu. Nagrzany słońcem kryształ górski przykładała kilka razy dziennie do chorych miejsc. Pamiętać tutaj należy o oczyszczaniu i ponownym nagrzewaniu kryształu.
Jak dbać o kryształ górski? Kryształ górski należy systematycznie oczyszczać. W oczyszczaniu tym najważniejsza jest nasza intencja i energia, a do nich możemy dołączyć jedno bądź więcej z poniższych działań. Kąpiel kryształu w suchej soli bądź w wodzie z solą. Kąpiel pod bieżącą wodą. Kąpiel w promieniach słońca. Kąpiel w blasku księżyca w czasie pełni. Zakopanie kryształu w ziemi. Kąpiel ziołową z dodatkiem szałwi, bylicy, brzozy. Okadzanie ziołami. Kąpiel w dźwiękach, misy, gongi, dzwonki czy bębny. Programowanie kryształu. Powinniśmy mówić do naszego kryształu, dbać o niego i pielęgnować, traktować szacunkiem i czułością. To żywa istota, choć tak odmienna od nas, dlatego okażmy mu wdzięczność za wsparcie i wspólne bycie. Kryształy są źródłem potężnej energii, mocy i opiekuńczego wsparcia. Są wielkim pięknem gotowym być dla nas, jeżeli tylko wyrazimy na tą chęć i zgodę. Pamiętaj o tym, aby twój kryształ górski nie był dotykany przez inne osoby. Kryształ górski przypisany jest osobom spod znaku koziorożca, bliźniąt, lwa oraz raka. Ale korzystać z niego mogą, a nawet powinny wszystkie te osoby, które potrzebują jego magicznych mocy.